Dzień dobry Państwu, witam na pierwszym Media Day Anwil Włocławek, pierwszy dzień medialny, taka inicjatywa, którą chcemy stworzyć od tego momentu. Zbliża się spotkanie z M K S-em Dąbrowa Górnicza, to jest dobry, dobry taki dzień, dobra chwila, żeby rozpocząć takie cykliczne konferencje prasowe. Razem dzisiaj z nami jest trener Anwilu Włocławek Igor Milicić i center zespołu z Włocławka Kervin Bristol. Czas dla Państwa, zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, a więc ja zapytam pierwszy, Marcin Growiecki, Gazeta Pomorska, Włocławek, nasze miasto. Jak zdrowie po spotkaniu poniedziałkowym? Czy wszyscy zawodnicy nie narzekają na urazy? Jak wygląda sytuacja przed niedzielnym meczem z Dąbrową?
No, lekkie kłopoty zdrowotne są, ale to w każdym zespole się zdarza. Myślę, że na meczu z Dąbrową będziemy w komplecie. Także trenujemy, robimy co jest potrzebne, żeby, żeby w niedzielnym meczu być gotowi w stu procentach.
Rozumiem, że w tym momencie Oguchi zagra w niedzielnym meczu, tak?
No, Oguchi nie wiadomo, czy, czy zagra, czy zacznie trenować, jeszcze nie jest, nie mamy konkretnych informacji.
Nie, powiedział pan, że w komplecie, dlatego złapałem za słówko. Nie, jeszcze ten, o tym zawodniku później porozmawiamy. Jeśli chodzi o spotkanie w Zgorzelcu, jak pan oceni ten mecz, bo nie byliśmy, oglądaliśmy tylko w telewizji. Co tam było decydujące i kluczowe dla losu tego spotkania?
Naprawdę nie pamiętam, bo ten mecz odbył się bardzo, bardzo dawno temu.
W poniedziałek. Dobrze, co będzie kluczowe przed niedzielnym spotkaniem, jeśli chodzi o zespół Dąbrowy?
Dąbrowa ma naprawdę mocną strefę podkoszową, i którą będziemy musieli ograniczyć ich poczynienia. Do tego się przygotowujemy. Mamy trzy dni do tego i, i mam nadzieję, że w meczu z Dąbrową nie będą mieć przewagę w tym punkcie.
W Dąbrowie Górniczej przegraliśmy dziesięcioma punktami. Rozumiem, że zespół jest żądny rewanżu.
Może po angielsku też.
Pytanie do trenera czy do, do Kervina?
No do obu panów. Może kiedyś.
Tak, to najpierw może poproszę. Kervin, the last, the first game against Dąbrowa Górnicza, you lost. So this time you take a revenge.
Um, yeah, we're preparing right now for, for our next game. We're preparing hard and watching film and stuff and see how we gotta make adjustments. So going into next game, of course, it's home. So we gotta come back and get this one.
Tak, Kervin przekazał, że przygotowują się do tego meczu bardzo mocno, pamiętają pierwsze spotkanie, które było w Dąbrowie Górniczej, przegrane spotkanie, oglądali już wideo z nagraniami, z, z nagraniami z najlepszymi akcjami zespołu Dąbrowy Górniczej i zrobią wszystko, co tylko ich mocy, żeby, żeby zwycięstwo zostało w Włocławku.
Najmocniejsze strony M K S-u, na kogo powinniśmy zwrócić szczególną uwagę?
Pytanie do...
Trenerze?
Dąbrowa ma jedenastu zawodników, którzy są groźni. Przy pierwszym meczu bardzo dobrze ograniczyliśmy ich główne postacie, a włączył się Zmarlak, Szymański rzutami za trzy i przegraliśmy ten mecz. Także nie ma jednego zawodnika, na którego musimy się przygotować. Przygotowujemy się na Dąbrowę Górniczą, bo to jest jak dla nas kolejny najważniejszy mecz w sezonie.
Czekamy na dalsze pytania.
Do, do trenera może tamta porażka z M K S-em wspominana była niespodzianką, na pewno była robiona jakaś szczegółowa analiza. Co w takim razie zmienicie, czego będziecie chcieli uniknąć, co tam nie wyszło, a teraz, żeby, żeby spokojnie wygrać ten mecz?
Nie powiedziałbym, że to była niespodzianka. Dąbrowa jest bardzo dobrym zespołem. Nie wiem, e, jakie oczekiwania macie e, wobec nas. W każdym razie my wychodzimy w każdym meczu walczyć o zwycięstwo i dać z siebie wszystko, co też w tamtym meczu daliśmy. To, że, że przegraliśmy z Dąbrową, na pewno nie powiedziałbym, że to było w Dąbrowie, że to była niespodzianka. E, druga sprawa, na pewno nie, e, nie spodziewaliśmy się tyle trójek zawodników, e, którzy mieli zero lub piętnaście procent za trzy w sezonie i oni nas zaskoczyli tym. W tym, tym przypadku przygotowujemy się całkowicie na, inaczej, podchodzimy do tego zupełnie um, z, z drugiej strony. Chcemy zatrzymać ich zespół, a nie pojedynczych zawodników.
Prosimy o dalsze pytania.
Ten początek w wykonaniu sezonu Kerwina był niezbyt udany. Co stało się, że teraz gra na takim poziomie?
The first part of the season, Kerv, was a little bit unsuccessful. Now you're playing better than before. What happened? What was the, what is the reason of that?
Uh, I would have to say um, coach showed me a lot of the film, like what I'm doing wrong, and then I'm trying to adjust and, and pick up the mistake that I've been making, and then as as long as I don't make the mistakes, I'll be on the court. So as long as I'm on the court, I'll be productive and help this team win, and then winning is the ultimate goal.
Kerwin przekazał, że no, trener bardzo dużo uwagi poświęcił mu, pokazując na filmie, w jaki sposób Kerwin gra, co robi źle, co jest nie tak, żeby mógł to poprawić w trakcie meczów i od tamtej pory, od tego właśnie początku sezonu, drugiej części sezonu jest zdecydowanie lepiej. Kerwin gra uważniej, ma w pamięci to, co trener mu pokazywał na nagraniach i staje się bardziej produktywny dla zespołu.
No to korzystając z obecności Kerwina, zapytajmy, jak czuje się we Włocławku, jak się odnajduje w naszym mieście, w klubie.
After this couple of months here in Włocławek, how do you feel here in the city? What kind of atmosphere do you like here?
Oh, yeah, I like it here. I have um, cool teammates. Uh, we we vibe and we have team spirit and basketball practice and go home and relax. That's all I do. So it's all right. It's not that cold, so it's all right.
Jak Państwo pewnie domyślicie się, nie jest tak zimno, jak się spodziewał, więc jest całkiem sympatycznie. Kerwin wskazał, że ma bardzo, bardzo sympatycznych kolegów w zespole i ten duch zespołu, Team Spirit, to jest to, co jest bardzo ważne. W związku z tym czuje się bardzo dobrze, a cały czas poświęca właściwie tylko i wyłącznie na treningi, powrót do domu, odpoczynek i znowu treningi i cały czas to samo.
Jak będą przygot- wyglądały przygotowania do tego niedzielnego spotkania? Gramy teraz znów o nietypowej godzinie o szesnastej. Trening też o tej godzinie. Czy to ma jakieś znaczenie? Ostatnio dwudziesta czterdzieści pięć chyba nawet zaczęliśmy w Zgorzelcu.
Do mikrofonu.
Jest to trochę tru-, trudne, aczkolwiek nie ma co się skarżyć na to, bo każdy zespół ma to. My w tym sezonie gramy więcej meczów w niedzielę i w poniedziałki, także już jesteśmy przyzwyczajeni. Oczywiście u-, te treningi tro-, trochę spróbujemy przestawić na te godziny, żeby się zawodnicy przygotowali do takiej e, trochę wcześniejszej pory, ale myślę, że to ta pora jest e, odpowiednia dla, dla kibiców, także e, taka martwa godzina, miło spędzona w hali, a potem cały wieczór wolny na odpoczynek. Także liczę, że będzie pełna hala, że znowu będziemy mieć naszego, jak ja mówię, pierwszopiątkowego zawodnika za sobą na, na trybunach i, i że ten mecz się od, zakończy sukcesem dla nas.
Prosimy o dalsze pytania.
Uh, Kerwin, you haven't lost a home game yet. Is that a kind of pressure for you or not?
Um, I would say, yeah, we we gotta keep it home. We when we get home with our fans and everything, we just gotta they bring the energy, and then we just gotta give it back on the court and then keep the streak going. We're not planning on stopping.
Okej. Okay. Padło pytanie o to, bo Kerwin nie przegrał jeszcze żadnego meczu w Włocławku, zresztą jak cała drużyna nie przegrała jeszcze meczu we Włocławku, jak, czy w związku z tym istnieje jakaś presja? Kerwin stwierdził, że fani dają taką energię, że właściwie wychodząc na boisko się kompletnie o tym nie pamięta. No i co? I oby tak dalej.
Wie pan, ile w niedzielę przegraliśmy meczów w tym sezonie?
Wiem, że tylko wyjazdowe, ile nie, nie, nie pamiętam, nie liczę, ale wiem, że, że to były wyjazdowe mecze, także się nie liczą.
Cztery.
Prosimy.
Do trudnego tematu mogę wrócić? Pytam o tego koszykarza, który nie trenuje zespołem. Czy jest szansa, że wróci? Czy wy rozmawiacie? Czy działacze rozmawiają? Czy pan z nim rozmawiał? Czy on uczestniczy w jakichś takich, nie wiem, taktycznych treningach? Czy w ogóle jest odsunięty od zespołu? Jak to wygląda jego sytuacja?
Na razie on przechodzi rehabilitację, ma treningi indywidualne i jeszcze nie jest e, dołączony do, do treningów e, koszykarskich.
Wie pan jakąś datę? Czy, czy to już w ogóle nie mamy, nie ma szans?
Nie, to jest uzależnione od jego zdrowia.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
A konkretnie o jakich przyczynach mówimy niegrania pana Oguchiego?
Pytanie do pana trenera, tak?
Tak, oczywiście. Jeśli pan trener nie wie, to poprosiłbym panów ewentualnie odpowiedź, bo mamy do dyspozycji trzy kontuzje i teraz nie wiadomo co to jest przyczyną, że nie gra.
Proszę.
Zespół był budowany, panie trenerze, oczywiście pod dwóch zawodników, czego oczywiście pan nie krył i klub pod dwie gwiazdy, Jelinka i Oguchiego. Nagle to wszystko przestało. Okej, możemy tutaj kolejne elementy wtrącić, ale zburzyło to całą koncepcję, którą pan miał. To jest ewidentne i aż bardzo, bardzo wyraźnie to widać, tak? Więc która kontuzja dolega temu facetowi?
Czy coach sobie życzy odpowiedzieć? Proszę bardzo.
Nie wiem, pod jakim względem to bardzo tak widać, jak rzucamy na wjeździe dziewięćdziesiąt cztery punkty, co mamy rzucać sto trzydzieści czy coś takiego. W każdym razie ma kontuzję pleców, która się miał kontuzję pleców, która się później przeniosła na biodro. Taka, ta, taka jest, taki jest obecny stan.